Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić zodiakalne wodniki na horoskop tygodniowy od 12 do 18 kwietnia 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie film rezonować, tak? To jest horoskop ogólny, ale jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami czytań i cennikiem. Jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć rodzaj wróżby, wtedy dostaniecie przekierowanie na kalendarz, by zapisać się, wybrać sobie termin czytania. Jeżeli nie możecie się zapisać, to znaczy, że w danym dniu no, jest komplet, nie ma czytań, bo czasem też tak jest, że w jakichś tam dniach nie ma po prostu tych wróżb. I albo jest po prostu no, ten termin zajęty, tak? To wtedy kierujecie się, wyznaczacie kolejny dzień. Jeżeli jest następny dzień zajęty, to tak następny, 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 aż w końcu no, uda Wam się. Słuchajcie, i teraz tak, ja bardzo się cieszę, że kanał się powiększa, że jest nas tutaj coraz więcej. Bardzo mnie to cieszy i mobilizuje do pracy. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje i za wszystkie łapki w górę. I oczywiście osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Póki co zobaczmy, co tutaj w finansach się będzie działo u wodnika. Od 12 do 18 kwietnia 2021. Wodnik, finanse. No jesteście gotowi, gotowi na podróże, na inne rzeczy, otwarci jesteście na zakończenie pewnego etapu, najtrudniejszego etapu. Czujecie troszeczkę zubożenie, więc tutaj być może co niektóre osoby straciły pracę, siedzą w domu, ale wy jesteście gotowi, więc słuchajcie, wy nie siedźcie z dupami, za przeproszeniem, bezczynnie, tylko wy składajcie CV, tak? No i jest 9 monet, czyli za chwilę będziecie dumni. Być może też wpadniecie na pomysł, żeby otworzyć swoją działalność gospodarczą, słuchajcie. Więc najgorsze już minęło, to zubożenie też minęło. No jest 9 monet, czyli jesteście dumni z siebie, ze swojej pracy. No i o co tutaj chodzi? Karty dopowiadające. Tylko wy nie wiecie, co zrobić. Brak zdecydowania. Brak zdecydowania, słuchajcie, do działania. Zwracajcie uwagę na równowagę w dawaniu, braniu. Jeżeli kierujecie się tutaj, będziecie się starać o kredyty, to uważajcie, dobrze czytajcie umowy. Jeżeli będzie trzeba skorzystać z pomocy prawnika, Czyli sprawiedliwość, to tutaj udajcie się po poradę, tak? No ale słuchajcie, jest as kielichów, czyli robicie to, co kochacie, to, co wam sprawia przyjemność, wchodzicie w coś nowego, zaczynacie nowy etap w pracy. Albo zupełnie coś po nowemu, czyli zmiany, ale to są zmiany na lepsze, że wy jesteście zadowoleni. Także nie siedzieć z tyłkami, tylko zacząć działać. Jeżeli chcecie otworzyć działalność gospodarczą, to czas najwyższy odciąć się od tego zubożenia, tak? I zobaczyć i uwierzyć w swoje możliwości. Bardzo dobre karty, słuchajcie, więc nie oglądać się, tylko działać, bo wy jesteście gotowi, ale wy nic tutaj nie robicie. Wy już macie działać. Najgorsze już minęło, tak? Czyli musicie dostać kopa w tyłek i po prostu iść do przodu. <laughs> Dobra, zobaczymy, co w uczuciach tutaj się będzie działo na ten tydzień u wodnika. Uczucia. Od 12 do 18 kwietnia 2021. Uczucia. Zobaczmy. No słuchajcie, być może byliście skrzywdzeni, tak? I tutaj taki problem macie, czujecie się zawieszeni. Ktoś was tutaj oczarował, daliście się oczarować albo sami się oszukujecie tutaj w jakimś związku, jeżeli jesteście. Ojej, było to strasznie toksyczne, słuchajcie. No Wisielec mówi, że wy jesteście zatrzymani, tak? Czyli tutaj no może też nie bez powodu musicie się zatrzymać, tak? Przeanalizować, może też problem z wami był, może sami się oszukiwaliście, albo po prostu mieliście naprawdę do czynienia z osobą, która no was bardzo skrzywdziła, zraniła i tutaj no bardzo dużo, nie wiem, może problemów z nałogiem, z jakimś uzależnieniem, z uzależnieniem od pieniędzy, hazardu, od seksu czy alkoholu. Różnie to bywa, ale no bardzo, bardzo ciężkie energie, jeśli chodzi o uczucie. No mieliście tutaj no dramat, tak? I tak jakby karty mówią, że widocznie ta osoba miała was czegoś nauczyć, tak? Wisielec mówi, spójrz na to z innej perspektywy. Być może wy tacy byliście. Słuchajcie, nie gniewajcie się, że ja tak mówię, ale może też ze swoim nałogiem musicie się uporać, tak? Czyli tutaj różnie to można interpretować, ale to może jest przekaz dla jednej, dwóch osób. To nie musi wszystkich dotyczyć, także nie gniewajcie się. No ale no, muszę to powiedzieć to, co widzę, tak? Czyli zamknąć ten etap, w którym byliście, w tym toksycznym związku i wejść w coś nowego. Czyli ja widzę tutaj nowy początek. Tak, jest cesarzowa. Słuchajcie, uważajcie też, jeżeli jesteście faktycznie w jakimś związku i nie planujecie dziecka, to uważajcie, bo No może być tutaj niepożądana ciąża, tak? No i to może być też ogromnym dramatem, tak? Może to też dotyczyć waszych dzieci, że wasze dzieci są w takim związku uwikłanym albo mają problem z jakimś nałogiem, także tutaj zwróćcie uwagę, tak? To jest koło fortuny, jazda bez trzymanki, słuchajcie. Może to być związane z finansami, z różnymi rzeczami, no ale na końcu jest spełnienie, tak? Czyli będzie lepiej. Być może tutaj chodzi o popracowanie nad tym nałogiem, pozbycie się tego nałogu, więc może Wam się to uda, albo tej osobie, z którą jesteście, już jesteście, albo może być też to tak, że odetniecie się od tej osoby, tak? I zaczniecie od nowa i poznacie kogoś na drodze, albo też możecie sobie uświadomić, że tak naprawdę wy jesteście szczęśliwi nawet sami ze sobą, tak? Że niekoniecznie z tą osobą, z którą jesteście. No ale tutaj zmiany, czyli spełnienie. W niektórych związkach może być też tak, że było toksycznie, osoba albo was oszukiwała, albo wy. No i może się pojawić to dziecko i po prostu stwierdzacie, no koniec tych oszustw, trzeba się ustatkować, zmiany. No i wtedy jest też ta rodzina, tak? Czyli tutaj też zakończenie tych nałogów i wchodzenie w zupełnie nowy etap. Czyli też no wisielec mówi, spójrz na to z innej perspektywy, spójrz, dokonaj zmian, tak? Zatrzymaj się, co robisz źle. No i zobaczymy w energiach ogólnych i na zdrowiu, na co mają zwrócić uwagę wodniki. Karty już mi lecą. No są te oszustwa, tak? Czyli przebiegłość i oszustwa. Zwróćcie uwagę, z kim macie do czynienia, albo czy wy sami siebie też nie oszukujecie, bo to też tak może być. Te siedem mieczy może mówić też również, że sami siebie oszukujecie, że żyjecie w jakiejś iluzji, tak? Dobra, zobaczymy następną kartę. No właśnie. Możecie też stać się bardzo dobrym fachowcem, jeśli chodzi o pracę, tak? Czyli tutaj no i pieniądze, ale też może być tak jakby koniec tych pieniędzy. Te pieniądze mogą gdzieś Wam tutaj odpływać, tak? Może to być związane też z Waszym zdrowiem, albo tak jak powiedziałam, możecie mieć do czynienia z osobą, która, no nie wiem, oszukuje Was, zajmuje się hazardem albo traci pieniądze na używki. Zwróćcie uwagę, co się dzieje, czy ktoś coś Wam z domu nie wynosi.
Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o zdrowie, no to też obserwujcie swoje ciało, tak? Pieprzyki, jakieś znamiona i tak dalej. Również podwójne organy to mogą być piersi, jak i również jajniki lub nerki, tak? Coś tutaj jest na rzeczy. Dużo pić wody, czyli tutaj też jest ważne picie wody. No jakaś medytacja, wyciszenie też Wam jest potrzebne, tak? Najlepiej gdzieś wyjechać, tak? Troszeczkę odpocząć, jakaś odskocznia Wam by się przydała. Czyli tutaj takie informacje nam powiedziały karty Lenormand. Zobaczymy, jakie będą karty rady dla wodnika na ten tydzień. Mów prawdę, uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Widzicie? Być może Wy sami siebie oszukujecie i ten wisielec pojawił się dlatego, że Wy musicie spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, tak? Także tutaj coś jest na rzeczy, drogie wodniki. No, musicie może tutaj zrobić porządek samym sobą, tak? Czyli tutaj coś, jakaś przemiana Wam się kłania. Ogromne zmiany, transformacja. No i pamiętaj, że jesteś wolny. No wodniki są znakiem powietrznym, one sobie bardzo cenią wolność, tak? Czyli też dla Was może być też toksyczne to, że ktoś będzie chciał Was uwikłać w jakiś związek, tak? Więc to może być, niekoniecznie musi być mieć do czynienia z jakimś związkiem takim, tylko po prostu dla Was sam związek może być, że Wy musicie z kimś być na stałe. To może być dla Was toksyczne, że Wy sobie cenicie wolność, lubicie mieć przestrzeń dla samych siebie, dla samej siebie. I może tutaj o to też chodzić. Nie wiem, no każdy ma swój jakby świat i musi to dopasować do siebie. No nie musi też, tak? Może, bo nie ze wszystkimi może ten przekaz rezonować. Niemniej, no może to być przekaz dla jednej, dwóch osób. Zwróćcie uwagę na to, słuchajcie, kochani. A ja bardzo Wam gorąco dziękuję za uwagę. Jeżeli film Wam się podoba, to zachęcam do łapek w górę. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje oczywiście. No i osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Póki co ściskam Was cieplutko, życzę Wam dobrego tygodnia. Buziole. Pa, do następnego razu.